Opalenizna każdemu dodaje urody. Ma również wiele innych walorów. Promienie słoneczne stymulują organizm do wytwarzania witaminy D trzy oraz endorfin, które są odpowiedzialne za nasze dobre samopoczucie. Dobrym zamiennikiem dla słońca jest właśnie solarium. piętnaście minut opalania w gabinecie daje taki sam efekt jak tydzień leżenia na słońcu. Lampy w solarium emitują więcej niż słońce promieni U V A, które działają na głębsze partie skóry. Należy jednak pamiętać o kilku podstawowych zasadach bezpiecznego opalania się w solarium. Przede wszystkim trzeba zmyć dokładnie makijaż i zadbać o odpowiednie nawilżenie skóry. Najlepiej wybrać kosmetyki, które można kupić w solarium. Zwykłe balsamy i olejki do opalania na słońcu są nieodpowiednie. Opalanie bez właściwej ochrony niszczy skórę i może przyspieszyć jej przedwczesne starzenie się. Profesjonalne kosmetyki nie tylko chronią skórę, ale także przyspieszają opalanie nawet o trzydzieści procent. Pozwalają także uniknąć podrażnień i zaczerwienienia skóry, która nie traci swej wilgotności i elastyczności. Należy również pamiętać, by nie przesadzić z opalaniem w solarium. Najlepsze efekty można uzyskać już po dziesięciu sesjach. Muszą być one rozdzielone co najmniej czterdziestoośmiogodzinną przerwą. Pierwsze opalanie powinno być krótkie. Później można stopniowo wydłużać czas wizyt. Dla utrzymania najlepszego efektu warto co dwa tygodnie odwiedzić solarium. Długość jednorazowego bezpiecznego seansu zależy od fototypu naszej skóry. W profesjonalnych solariach obsługa pomaga w ustaleniu indywidualnego fototypu i radzi, jak bezpiecznie opalać się. Solarium to najlepszy wybór dla osób, które nie lubią długo przebywać na słońcu, a pragną uzyskać szybki i długotrwały efekt pięknej opalenizny.